Dzisiaj kolejny samochód w ofercie, tym razem Dodge Challenger w wersji GT z napędem na tylną oś, 3.6 silnik, 300 koni, w pięknym niebieskim kolorze, przyciemniane szyby, asystent martwego pola, alkantara i skóra, grzane i wentylowane fotele, czarna podsufitka, dwustrefowa klimatyzacja, podgrzewana i elektrycznie sterowana kierownica. Bardzo fajnie wyposażona wersja prosto z Ameryki.